<laughs> Słyszałem, że Ukraińcy mają pretensje do polskiego jedzenia. Są goszczeni przez Polaków i krzyczą na nich jeszcze: co ty mi tu ryby podsuwasz codziennie? <laughs> Ja chcę mieć urozmaicone jedzenie, a schabowego tak bym sobie zjadł lepszego. A, no i Polak biedny jakiś <laughs> musi sprostać zadaniu, bo na niego krzyczą. Proszę Państwa, między tymi Ukraińcami napłynęło też dużo przestępców. Porządni ludzie też są oczywiście, którzy są wdzięczni, pomagają wam, ale jak trafisz na takiego kryminalistę, <laughs> który cię będzie bił jeszcze we własnym domu. Proszę Państwa, zaczęli handlować teraz rublami podobno. Rubel do góry idzie. Właśnie, gdzie te ruble można kupić u was tam? No Ukraińcy mają pieniądze, bo no, z rządu polskiego dostają, za darmo mają wyżywienie, nie płacą za czynsz. Do nich trzeba się zwrócić, proszę Państwa. Dlaczego tak się dzieje, że rubel do góry idzie? Sprawdźcie to, proszę Państwa, bo ja jestem w Paragwaju daleko, ale słyszałem tutaj, że właśnie tak się wszyscy rzucili na tego rubla. Coś w tym musi być. Kupujemy ruble czy nie? Trzeba to sprawdzić, zanim się kupi. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. <laughs>